Złotówka się umocniła o dziesięć groszy do dolara. Co na to teraz powiesz? Ojej, złotówka się umocniła mimo tego, że Glapiński i Bystrzaki obniżyły oprocentowanie bazowe Narodowego Banku Polski, a dokładnie polskiego złotego z sześć na pięć siedemdziesiąt pięć, czyli już oprocentowanie nie wygląda sześć siedemdziesiąt pięć, a wygląda do nas na poziomie pięć siedemdziesiąt pięć. No, ale złotówka leciutko się umocniła do dolara. Szanowni Państwo, robię ten odcinek na szybko, aby naród no, w, w głupocie nie żył przez weekend. No taka jest prawda, już są głosy w internecie jakieś zmasowane, żeby tutaj zamydlić nam świadomość, co właściwie się dzieje, bo jak wiemy, Glapiński obniżył oprocentowanie z Bystrzakami do pięć siedemdziesiąt pięć, no a złotówka się jeszcze nie zawaliła co do tego, tylko y, troszeczkę się umocniła z zawalonego wcześniej poziomu o dziesięć groszy, prawda? I tutaj wielu ludzi zaczyna się odzywać, że to jest znak, że to jest dowód, że to dobrze, że Glapiński i Bystrzaki obniżyły nam oprocentowanie do pięć siedemdziesiąt pięć, bo widzimy, złotówka się umacnia, bo przecież jak się obniża oprocentowanie, to powinna się umocnić w jakimś tam sposób, prawda? Szanowni Państwo, mówię wprost, tak ludzie myślą i wykorzystują to, widzę, narracja medialna to wykorzystuje i wykorzystują to w znacznej części ci, którzy mają to wykorzystać. Oczywiście yy, wszyscy wiemy, kto ma to wykorzystywać. Szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, że tak, to prawda. Złotówka, proszę zobaczyć, tu mamy na know how insider kropka com. Oczywiście złotówka troszeczkę się umocniła, tak? No ale proszę zobaczyć, to jest wykres złotówki. Szanowni Państwo, większość tych ludzi daje sobie wpajać takie głupoty ze względu na to, że nie chce nawet spojrzeć na wykres. Gdyby oglądali mnie, to by wiedzieli, co się dzieje. Od dwa tysiące ósmego roku złotówka osłabiła się tak, z dwóch złotych na pięć za dolara. Dzisiaj jest tu. Umocniła się o dziesięć groszy chwilowo przed weekendem. Może ktoś zrobił zakupy ultratanią, kupił ultratanią złotówkę i kupił ultratanie akcje WIG-u, które się totalnie zapadły, bo zapadła się złotówka i zapadł się totalnie WIG. Szanowni Państwo, i może ktoś zdecydował sobie kupić troszeczkę akcji, ultratanich akcji WIG-u za ultratanie złotówki. Koniec, kropka, może tak się stało, ale zanim do tego przejdę, zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do kliknięcia w link poniżej i wejścia na mój angielskojęzyczny kanał i zasubskrybowanie tego angielskojęzycznego kanału, ze względu na to, że bardzo potrzebuję tam subskrypcji. Państwu zabierze to sekundę, a mi naprawdę pomoże. Dziękuję ślicznie, przechodzę dalej. Tak więc, no, o co dzisiaj chodzi? O co mi dzisiaj chodzi w tym filmie? Chodzi mi, szanowni państwo, o to, bo państwo tego nie widzą, ale ja to widzę w komentarzach, no bo są takie różnego rodzaju bardzo biedne, ograniczone komentarze, które mają wpajać Polakom. To są boty albo to są kupione komentarze, przepraszam, napiję się łyczka, albo jakieś boty i tak dalej. I one mają wpoić Polakom, że mimo tego, iż E, wiecie, no, Glapiński i Bystrzaki obniżyły oprocentowanie, to nic się nie dzieje. Ba, nawet złotówka się umocniła, bo przecież złotówka była, umocniła się, szanowni państwo, proszę zobaczyć, umocniła się, no bo była po cztery czterdzieści cztery, to tygodniowy to nawet nie będzie widać. Proszę zobaczyć. No bo przecież złotówka kosztowała cztery, proszę zobaczyć, cztery czterdzieści dwa, a nawet za, jak weźmiemy na godzinny, to jeszcze wyżej nam pokażę, widzimy cztery czterdzieści cztery. No a umocniła się, no szanowni państwo, czwartego października dolar kosztował cztery czterdzieści cztery, no a dzisiaj mamy szóstego października i dolar kosztuje cztery trzydzieści jeden, no to jak to jest, że, że, że ma się osłabiać, a się umocniła, tak? No ma, no bo jak się pokaże ludziom taki wykres, wiecie, w jakichś tam telewizorach, no i oni tu pokazują, tak się umocniła, proszę bardzo, jak dolar się zapadł do złotego, jak się zapadł, jak kamień w wodę. Tylko zapominają, szanowni państwo, dodać. To jest jak z tymi funduszami, co pokazują dwa lata ostatnich wyników, nie? I to tych najlepszych. Szanowni państwo, tylko zapominają dodać, że pokazali im ostatnie trzy dni. Zapominają dodać tego, <laughs> prawda? I gdzie tutaj się nam ta złotówka umocniła? No chwilowo lekko troszeczkę spadła z totalnej zapaści. Zapominają, szanowni państwo, dodać tego, <laughs> prawda? Zapominają y, dodać taki, taki time frame. I zapominają, szanowni państwo, dodać y, taki, prawda? <laughs> Zapominają dodać, szanowni państwo, y, taki miesięczny. No i widzimy, że w tym miesięcznym, no gdzie to umocnienie? Szanowni państwo, dlaczego złotówka się mocniej nie zapadła? Ona jest zapadnięta. Polska złotówka jest zapadnięta. cztery czterdzieści cztery, szanowni państwo, przed chwilą, teraz cztery trzydzieści dwa. No, jedenaście groszy do dolara, no ale popatrzmy na euro na przykład, E U R, P L N. Do czego ona się, szanowni państwo, umocniła? No, cztery pięćdziesiąt siedem, szanowni państwo. No, przypominam, że w roku osiemnastym euro cztery czternaście. W roku piętnastym euro po cztery. Szanowni państwo, w roku jedenastym euro po trzy dziewięćdziesiąt dwa.
W roku dziesiątym euro po trzy osiemdziesiąt pięć. W roku ósmym euro po trzy siedemdziesiąt sześć. Jeszcze wcześniej po trzy pięćdziesiąt jeden. Jeszcze wcześniej po, szanowni państwo, trzy złote, prawda? Jeszcze nawet, jeszcze, szanowni państwo, jeszcze w roku e, szóstym euro po trzy siedemdziesiąt dziewięć. W roku siódmym euro, proszę bardzo, tu jest siódmy, tu trzy pięćdziesiąt. Szanowni państwo, nawet w dwa tysiące pierwszym jakimś tam cudem euro kosztowało trzy trzydzieści siedem, tak? Proszę zobaczyć, jak te wykresy pokazują, no tam dziewięćdziesiąty piąty to raczej nie podjeżdżamy do tego, prawda? No ale widzimy, że nawet w dwa tysiące pierwszym, szanowni państwo, euro było po trzy trzydzieści siedem, tak? Gdzie to euro się umacnia? Gdzie te waluty się umacniają? Szanowni państwo, tak się właśnie robi ludzi w ciula. Dlaczego to robię? Robię to, bo teraz właśnie jest czas, żeby zrobić ten film i pokazać, jak się manipuluje ludźmi. Ja pamiętam miesiąc temu ponad, jak Bystrzaki i Glapiński obniżyli oprocentowanie z sześć siedemdziesiąt pięć na sześć, no to ludzie mówili, no tak, ale co to za osłabienie, złotówka się osłabiła o dziesięć groszy, no, no takie głupoty ludziom wciskają, no ale o to chodzi, że ludzie w to wierzą. Szanowni Państwo, ludzie w to wierzą, no a że na tą partię, która rządzi, no głosuje oczywiście, głosuje, szanowni Państwo, oczywiście znaczna część starszych ludzi, no oni tego nie rozumieją. Z drugiej strony, wiecie, no na Tuska też głosuje znacznie, bo sam Tusk jest też stary, prawda? Przypominam, szanowni Państwo, przypominam, tak, to za Tuska był, d, d, złotówka była po dwa, po trzy, trzy złote za euro, ale ja przy-, przypominam, szanowni Państwo, bo jak dużo ludzi mnie słucha, przypominam, że za Tuska było jedno wielkie złodziejstwo, oczywiście teraz złodziejstwo też jest, no ale za Tuska było okropne złodziejstwo. Przypominam, szanowni Państwo, że za Tuska reprywatyzacja to było coś strasznego, rozdawali nasze nieruchomości za darmo jakimś, wiecie, kryptożydom, co mieli po sto czterdzieści lat udawanym, wiecie, te sądy to rozdawały, no takie mieliśmy sądownictwo, do dzisiaj i tak to wszystko leży i tak dalej, oni i tak tego nie naprawili. Ja przypominam, szanowni Państwo, że to, to była tragedia właściwie, dzisiaj też jest tragedia, no ale to będzie, szanowni Państwo, głos, dla mnie, dla mnie, dla mnie Tusk to zamienił stryjek sikierkiem na kijek i, i tyle, prawda? Taka jest prawda, to, to, to jest coś takiego, dużo ludzi e, mnie słucha, to ma trzydzieści trzydzieści pięć lat i oni nie pamiętają rządów Tuska, bo jeżeli mieli dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć lat, to bardzo często oni się nie interesowali tym, co się działo. Ich bardziej interesowały imprezy. Ja przypominam, szanowni Państwo, że, że za Tuska było jedno wielkie złodziejstwo, w Warszawie było złodziejstwo, wszędzie w całej Polsce było złodziejstwo, kradli nieruchomości. No jak mówię, kryptożydom, co niby mieli po sto czterdzieści lat, Rozdawali za darmo nasze odbudowane gołymi rękami po wojnie nieruchomości. To była przecież jedno wielkie złodziejstwo, zresztą dzisiaj też jest jedno wielkie złodziejstwo i, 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 i kraj się zapada, waluta się zapada. No ale finalnie za Tuska euro było po, proszę bardzo, znaczy się dolar był po trzy złote, no ale y, za y, Kopaczowej finalnie, proszę zobaczyć, za Kopaczowej, no euro było, szanowni państwo, po cztery złote, tu było, proszę zobaczyć, po cztery czternaście, proszę zobaczyć, y, cztery złote było, po cztery złote, tak, czyli byliśmy dosyć no, lepiej sytuowani. To nie było tak dobrze jak w jedenastym, dwunastym, dziewiątym, dziesiątym, prawda, i ósmym, i siódmym, tak? To nie było dobrze, no ale teraz jest już tragicznie, prawda? Teraz już jest tragicznie. Nie zapominajmy o tym wszystkim, szanowni państwo, nie zapominajmy, że tak było jak było właśnie, tak było jak było. Jednak jeżeli chodzi o tą sytuację dzisiaj, wiecie, bo to ja muszę to powiedzieć dla pluralizmu, bo ja też nie chcę, rozmawiając tutaj o ekonomii, finansach, walutach, inwestowaniu, nie chcę, żeby ktoś brał tu pod uwagę mnie w ten sposób, że ja nie wiem, ciągle krytykuję, co się dzieje w Polsce, krytykując tych, co robią to, co robią w Polsce, no ale akurat oni rządzą, prawda? Ale ja nie uważam, że inni będą rządzić jakkolwiek lepiej. Może będą tak samo źle rządzić, może jeszcze gorzej, może trochę mniej gorzej, prawda? No taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Tak uważam, że to się po prostu inaczej nie zmieni. Ja tego nie widzę osobiście, no ale wracając do samych walut, yy, walut, prawda, że, żeby wiecie, żeby mnie tu nikt nie odsądzał, że ja tutaj tylko, wiecie, w tego Morawieckiego, tam Glapińskiego i tam tych wszystkich ludzi, którzy robią to, co robią, jak niszczą naszą walutę i tak dalej. No szanowni państwo, no przecież za Tuska to była tragedia w Polsce, taka jest prawda. Teraz też jest tragedia. To, to mówię, to jest takie zamienił stryjek siekierkę na kijek, prawda? I musimy to naprawdę generalnie zrozumieć. Ale powracając do tematu, przepraszam, wezmę łyczka. Powracając do tematu, widzimy, powracając do tematu, ja powiem, szanowni państwo, ja powiem to, co generał Skrzypczak. Ja powiem, <laughs> na tym ma... Ja powiem to, co generał Skrzypczak, widziałem, że on coś tam powiedział takiego ciekawe, czy teraz go się gdzieś tam zaprosił. Ja powiem to, co on tak. No PiS, co, co zrobił dobrego PiS w Polsce? No, e, on powiedział, no zbroi nas. No to, to jest dobre. Ja powiem jeszcze, że może mur dobre, że postawił. No szanowni państwo, mur też stawia Joe Biden, przedłuża mur, który zaczął budować e, Donald Trump, prawda, a Biden go dalej robi, buduje, przedłuża, prawda. No moim zdaniem, co oni dobrze zrobili? No to, że nas zbroją i no, że może mur postawili i chyba to jest wszystko, co może dobrze zrobili w Polsce. Ja nie wiem, no niby zatrzymali tą reprywatyzację rozdawania tych nieruchomości tym kryptożydom, co mieli po sto czterdzieści lat. <laughs> Szanowni Państwo, że za, za coś takiego nikt nie odpowiedział w Polsce, to jest po prostu... I mówią, że niby V A T już nie kradną w Polsce. No nie wiem, czy nie kradną. Ja w to nie wierzę i tak dalej. Generalnie biedniejemy z dnia na dzień, jesteśmy zniszcze-, niszczeni z dnia na dzień. To, co się dzieje w Polsce, no mówię, no Polska cofnęła w danym się momencie o dwadzieścia lat yy, cywilizacyjnie. To taka jest prawda, <laughs> szanowni Państwo, w wielu aspektach. Tak nie mówię, że we wszystkich, bo wiecie, no Polska się jakoś tam nie zawala, co jest wybudowane to było, ale cofamy się pod wieloma aspektami normalnie, dosłownie o dwadzieścia lat do tyłu. Jak ktoś tego nie rozumie, to jest jego sprawa. Problem w tym jest, że dużo ludzi na obecną partię właśnie to są emeryci i oni nie rozumieją, co się dzieje w Polsce, jak się wychowuje dzieci, jak się pracuje, jak się prowadzi działalność gospodarczą, prawda? A gospodarka i kraj, no to właśnie jest działalność gospodarcza, praca i wychowywanie dzieci. Wiecie, a, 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 a dziadki i babki, no to są dziadkami i babkami, prawda? I oni już nie pracują, tylko żyją z tego, co wyprodukuje właśnie rodzina, ojciec, gospodarka. No i niestety ja nie, nie zabraniam, szanowni państwo, mieć starszym ludziom em, swojej partii, bo też kiedyś będę starszy, no ale niestety u nas e, bardzo dużo starszych ludzi chodzi głosować, a nawet jeżeli dużo młodych już ludzi chodzi głosować, to nie ma to znaczenia, bo ich jest po prostu bardzo mało, prawda, bo większość wyjechała, a do tego dzieci się bardzo długo już nie rodzą, więc w rzeczywistości jądro gospodarki nie ma odpowiedniej reprezentacji w polskim Sejmie i w polskich służbach, prawda, taka jest prawda, więc no nie dziwmy się, że tak jest, jak jest, prawda? E, więc mówmy wprost, złotówka się w ogóle nie umocniła, a to, że akurat się drastycznie nie osłabiła, może być z wielu czynników, ze względu na to, że na przykład następne, tam kilka jeszcze gospodarek też obniżyło swoje oprocentowanie, tylko że nie obniżyli, wiecie, na pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, a na przykład na dziesięć, na dziewięć, prawda? Druga sprawa jest taka, że to wcale, że złoto zaczęło drożeć z powrotem, prawda? Proszę zobaczyć. A gdy złoto drożeje, to pamiętajmy, że dolar tanieje, prawda? Proszę zobaczyć, a Polacy dużo złota kupili. Proszę zobaczyć, e, proszę zobaczyć, tak, tak. Widzimy, złoto trochę podrożało. Może akurat teraz ugryzł od razu dolar, prawda? Czyli gdy złoto podrożało, to od razu dolar się osłabił.
Bo złoto troszeczkę potaniało, prawda, z tam widzimy, tutaj potaniało z tych ponad dwóch tysięcy dolarów na tysiąc osiemset trzydzieści trzy, no ale to dalej jest bardzo dosyć wysoka cena w stosunku do tych szczytów wszystkich, żeby tylko brać pod uwagę te szczyty, bo generalnie moim zdaniem złoto jest w bardzo znacznym stopniu tanie po prostu. I jeżeli nam nie wymyśli czegoś sztuczna inteligencja lub świat nie obłoży podatku złotem, złota wielkim podatkiem, no to złoto będzie prędzej czy później kosztowało dziesięć tysięcy dolarów, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Tak więc, szanowni państwo, nie podniecajmy się, że złotówka się jeszcze mocno nie zawaliła. Zaczekajmy, szanowni państwo, co zrobi, zrobią inne waluty. Na sam koniec chciałbym państwu pokazać, żeby się tak zbytnio nie podniecać. Proszę zobaczyć, tutaj mamy koronę czeską na przykład, prawda? Proszę zobaczyć na przykład, widzicie, do, wiecie, z, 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 z Kijowa do, z Donbasu, szanowni państwo, czy z Krymu do Pragi jest bliżej niż do Gdańska czy Szczecina. No a widzimy, polska złotówka się drastycznie zawala nawet do korony czeskiej. No totalna zapaść, szanowni państwo, do korony czeskiej. Dosłownie w kilka lat, w pięć lat z poziomu tam e, czternaście groszy za koronę do poziomu, szanowni państwo, dwadzieścia groszy za koronę i teraz dziewiętnaście groszy jest za koronę, osiemnaście przecinek siedem, znaczy zero jeden osiem siedem to jest zero dziewiętnaście, prawda? Totalne zawalenie do korony czeskiej i nie podniecajmy się, że z totalnego zawalenia złotówka się umacnia do dolara, bo jeżeli, szanowni państwo, weźmiemy tutaj taką sytuację, jeżeli weźmiemy taką sytuację, na przykład widzimy U S D C K, no to szanowni państwo, dlatego ja zapowiadałem złotówkę po trzy, trzy złote za dolara, prawda? Proszę zobaczyć. Dolar amerykański, szanowni państwo, spadł do korony czeskiej, do poziomów generalnie z dwa tysiące czternastego roku. To te zawalenie było gdzieś tutaj. E, przepraszam, e, te zawalenie było, jak tu weźmiemy, dzienny. Proszę zobaczyć, jeżeli chodzi o koronę czeską, to korona czeska e, kosztowała, widzimy tutaj e, dwa dwadzieścia jeden, prawda, za dolara. No a dwa dwadzieścia jeden za dolara, proszę bardzo, dwa dwadzieścia, proszę zobaczyć, dwa dwadzieścia jeden, no to w dwa tysiące czternastym było, szanowni państwo, w dwa tysiące czternastym roku za dolara płacono trzy złote, tak? Czyli korona czeska potrafiła się umocnić na pewien czas do poziomu, do dolara amerykańskiego z dwa tysiące czternastego roku. To oznacza, że, szanowni państwo, gdyby polska złotówka miała taki dobry, tego tu nie widać na tym wykresie, bo to musi być dzienny wykres, bo te dzienne, gdyby złotówka miała się tak umocnić, no to złotówka by się umocniła w tych miesiącach, co korona czeska, czyli kilka miesięcy, wiecie, tam temu, kilkanaście, do trzech złotych za dolara, tak? A się nie umocniła, umocniła się tylko do trzy dziewięćdziesiąt osiem, tak? Więc tak jesteśmy zawaleni drastycznie. A jak, szanowni państwo, proszę zobaczyć dru-, drugie, drugie jaja i ceregiele, jak mocna jest waluta czeska, proszę zobaczyć, waluta czeska, proszę zobaczyć, jaka jest silna waluta czeska, na przykład do funta, prawda? Gdyby polska złotówka była taka silna jak ta ich <laughs> waluta, szanowni państwo, funt brytyjski dosłownie przed chwilą był najtańszy w historii w stosunku do korony czeskiej. A co to oznacza, szanowni państwo? Ano to oznacza, że <laughs> gdyby złotówka miała być tak silna do funta jak korona czeska, no to funt by był po trzy dziewięćdziesiąt, no i, i tyle. I co wtedy by powiedzieli ci wszyscy ludzie? O to chodzi, że dlaczego nie była po trzy dziewięćdziesiąt? No bo, szanowni państwo, no rządzą nami tacy ludzie, co nami rządzą, no a reszta w to wierzy, prawda? Rządzą nami tacy ludzie, co nami rządzą, a tacy, o właśnie ludzie na takich o, głosują i tak to, szanowni państwo, wygląda, a my biedniejemy z dnia na dzień, że nasze zarobki w stosunku do funta, euro, dolara drastycznie maleją, emerytury drastycznie maleją, szanowni państwo, e, oszczędności trzymane w złotówkach ze względu na coraz niższe oprocentowanie maleją i coraz wyższą giganty, gigantyczną inflację, gigantyczną inflację maleją, prawda? Koniec, kropka, taka jest prawda. Oczywiście WIG dwadzieścia, proszę zobaczyć na sam koniec, jeszcze tutaj e, nam nie posłodzę, nie mam czym słodzić. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, to jest WIG, WIG dwadzieścia Eee, tysiąc osiemset siedemdziesiąt, no to może ktoś sobie kupił, wiecie, kilka miliardów złotówek za drogie dolary i sobie kupił tego taniego WIG-u. Szanowni państwo, WIG jest, to jest wykres ostatni od samego początku. Proszę zobaczyć, no WIG jest zawalony, szanowni państwo, WIG jest zawalony. Zresztą ani nie było dobrze z WIG-iem za tych tam Kopaczowej i Tuska i tych tam ludzi, tych, tych, tego tam, tej nowej trzeciej drogi, tych wszystkich, oni się w ogóle nie zmieniają, to wszystko to samo, wcale nie było dobrze, no ale dzisiaj jest jeszcze gorzej pod kątem wartościowym, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, prawda? Bo widzimy, na przykład widzimy tutaj w dwa tysiące piętnastym on się utrzymywał, ten WIG, bardzo wysoko, tak? Patrzcie, on się nie zapadał za, za Kopaczowej i za Tuska w ten sposób. On się nie zapadał, szanowni państwo, w ten sposób tak mocno.
A za Kaczyńskiego proszę zobaczyć, co robią. Zapaść, wzrost, zapaść, wzrost, zapaść, wzrost. Oni po prostu nas rżną, szanowni państwo, W I G dwadzieścia, dlatego ja uważam, że spółki Skarbu Państwa powinny zostać sprzedane. Szanowni Państwo, normalnie, jeżeli ktoś chce iść kupić, powinno być sprzedawane. Jeżeli ktoś chce kupić, to sobie może kupić. Przecież każdy pisowiec może sobie pójść, od, odkupić sobie od K G H M-u, zamiast inwestować w nieruchomości, może sobie kupić za milion złotych akcji K G H M-u, czy tam akcji Orlenu, prawda, i tak dalej, i tak dalej, bo to jest po prostu źródło, moim zdaniem, spółki Skarbu Państwa to źródło rypania Polaków i tyle. I taka jest prawda, że biedniejemy z dnia na dzień i tam jakieś, widzicie, ale najgorsze jest w tym wszystkim, że ludzie się nabierają, szanowni państwo, że ludzie są, przepraszam, po prostu są głupi, znaczy nie, nie powiem, że są głupi, tylko są strasznie naiwni i są finansowymi i ekonomicznymi analfabetami, szanowni państwo. <laughs> Mówię wprost, po prostu no, są, są ekonomicznymi i finansowymi analfabetami. Yy, I tyle, bo można im takie ciulstwa wkręcić, ale to nie jest ich wina. To nie jest ich wina generalnie, tak? To nie jest ich wina, no ale po to właśnie jestem ja, szanowni państwo, po to są elity, po to są ludzie, którzy znają się na takich rzeczach, żeby swojemu narodowi powiedzieć prawdę, prawda? No ja mówię tą prawdę właśnie po to, żeby <laughs> ludzie znali prawdę, bo jak nie będę mówił prawdy, no to tej prawdy znać nie będą. I taka jest prawda, chyba że finansowy analfabetyzm wyplawimy w naszym narodzie. No ale z naszą edukacją raczej to nie wyjdzie, bo z tego co wiem, to w podstawówkach, w szkołach dalej uczą A, B, C, D, więc szanowni państwo, dalej mamy pruski system wprowadzony przez bandę stalinistów do Polski, no i jeszcze ludzie się pełzają i cieszą i nie chcą go zmienić. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do obejrzenia filmu, który pokazał się na ekranach Państwa monitorów. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce.